Hej, Chelsea! Idziemy razem do skateparku?
O, zanosi się na deszcz.
Och. W takim razie same zbudujemy sobie swój własny skatepark.
Deskorolkowa przygoda ze zwierzątkami?
Czemu nie? Możemy zbudować wszystko, co tylko chcemy. Mega! Budujemy przygody z Barbie. Hej, Chelsea! Patrz na to!
Wow! <laughs> To było super! Ale wiesz, co byłoby jeszcze fajniejsze?
Co? O, no, nieźle!
Jedź ze mną!
Wow! <laughs> Wow! Uwaga!
Wow!
<laughs> Miałaś szczęście. Wszystko w porządku?
Nic mi nie jest, dzięki. A co to za zwierzątko?
Czy to leniwiec?
Mały leniwiec! Jak się masz, maluchu? <laughs> A co ty tutaj robisz? Zgubiłeś się? Ojej, musimy go stąd zabrać.
Wiem, co możemy zrobić. Moja znajoma weterynarz wie dosłownie wszystko o zwierzętach.
Doskonały plan. Zapraszamy, maluchu. To twoja własna deskorolka.
<laughs> Świetnie! No to ruszamy.
Nie martw się, mamusiu. Znajdziemy twojego maluszka. Pamiętasz, gdzie go ostatnio widziałaś?
Może chodzi ci o tego malucha?
<laughs> Widzisz, mówiłam, że go znajdziemy.
O!
Co to za odgłosy?
Hej, patrzcie!
<gasps> Nie wiedziałam, że tak potrafią.
<laughs> Widać, że doskonale się bawią.
O nie, mój sprzęt!
Możemy coś na to poradzić. Chodźcie, pomóżcie mi. Rampa deskorolkowa dla zwierzątek.
Są i sami zainteresowani.
Wow, bardzo szybko to załapały.
A gdzie jest Chelsea?
Chodźcie do nas, to fantastyczna zabawa.
<laughs> Zaraz dołączymy! Mega! Budujemy przygody z Barbie.